Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Zawór dławiący, przepustnica, zawór dławiący, niem drossel, urządzenie, którego przekrój przelotowy jest znacznie mniejszy niż przekrój rury zasilającej. Przepustnica reguluje natężenie przepływu i zmienia inne parametry ciała roboczego płynącego w zamkniętym kanale. Opis. Jednym z typów przepustnic jest przepustnica gaźnikowa, która reguluje przepływ powietrza do cylindrów silnika spalinowego. Organem roboczym jest płytka zamocowana na osi obrotowej, umieszczona w rurze, w której przepływa regulowane medium. W mowie potocznej zawsze określano ją mianem gazu. W samochodach przepustnica jest sterowana z fotela kierowcy, a w niektórych przypadkach, z reguły w samochodach z silnikami gaźnikowymi, zapewniony jest podwójny system napędu, z ręki za pomocą dźwigni lub przycisku, zwykle nazywany ręczną przepustnicą, oraz z nogi, za pomocą pedału, właściwie akceleratora. Zazwyczaj, na przykład w GAZ-21, są one połączone ze sobą w taki sposób, że gdy kierowca naciska pedał, przycisk sterowania ręcznego pozostaje nieruchomy, a gdy przycisk sterowania ręcznego jest wyciągnięty, pedał jest opuszczany. Dalsze otwieranie przepustnicy może odbywać się za pomocą pedału. Po zwolnieniu pedału przepustnica pozostaje w pozycji ustawionej przez sterowanie ręczne, jeśli takie istnieje. Gdy klapka powietrza gaźnika jest zamknięta, potocznie zwana dławikiem, używana podczas uruchamiania zimnego silnika, przepustnica jest lekko otwarta. W przypadku korzystania z elektronicznego układu wtryskowego, sterowanie przepustnicą na biegu jałowym odbywa się za pomocą krokowego silnika elektrycznego lub dopływ powietrza odbywa się za pomocą zaworu biegu jałowego, COX, dlatego dźwignię lub przycisk ssania można znaleźć bardzo rzadko w nowoczesnych samochodach. Tak zwany zawór rozgrzewający może być również używany do zwiększenia dopływu powietrza do nierozgrzanego silnika benzynowego. Przepustnica uruchamiana mechanicznie. Mechanicznie sterowana przepustnica jest obecnie stosowana w większości samochodów budżetowych. Napęd polega na połączeniu pedału przepustnicy z płytą przepustnicy za pomocą metalowej linki. Elementy przepustnicy są połączone w oddzielną jednostkę, która obejmuje korpus przepustnicy, przepustnicę na wale, czujnik położenia przepustnicy, regulator prędkości biegu jałowego. Korpus przepustnicy jest częścią układu chłodzenia silnika. Posiada również przewody, które zapewniają działanie układu wentylacji skrzyni korbowej i układu odzyskiwania oparów benzyny. Regulator prędkości obrotowej biegu jałowego utrzymuje prędkość obrotową wału korbowego silnika przy zamkniętej przepustnicy podczas rozruchu, rozgrzewania i podczas zmian obciążenia, gdy włączone jest dodatkowe wyposażenie. Składa się on z silnika krokowego i połączonego z nim zaworu, które zmieniają ilość powietrza dostającego się do układu dolotowego z pominięciem przepustnicy. Przepustnica sterowana elektrycznie. W nowoczesnych samochodach mechaniczny napęd przepustnicy został zastąpiony elektronicznie sterowanym napędem elektrycznym, który umożliwia osiągnięcie optymalnego momentu obrotowego we wszystkich trybach pracy silnika. Jednocześnie zapewniona jest redukcja zużycia paliwa, spełnienie wymogów ekologicznych i bezpieczeństwo ruchu drogowego. Charakterystycznymi cechami przepustnicy z napędem elektrycznym są brak mechanicznego połączenia między pedałem przyspieszenia a przepustnicą, sterowanie prędkością biegu jałowego poprzez przesuwanie przepustnicy. Ponieważ nie ma twardego połączenia między pedałem przyspieszenia a przepustnicą, zastosowano elektroniczny system sterowania przepustnicą. Elektronika w układzie sterowania przepustnicą pozwala wpływać na wielkość momentu obrotowego silnika, nawet jeśli kierowca nie naciska pedału przyspieszenia. System składa się z czujników wejściowych, jednostki sterującej silnika i siłownika. Oprócz czujnika położenia przepustnicy, system sterowania wykorzystuje czujnik położenia pedału przyspieszenia, przełącznik położenia pedału sprzęgła i przełącznik położenia pedału hamulca. Układ sterowania przepustnicą wykorzystuje również sygnały z automatycznej skrzyni biegów, układu hamulcowego, klimatyzacji i tempomatu. Jednostka ECU silnika odbiera sygnały z czujników i konwertuje je na działania sterujące w module przepustnicy. Moduł przepustnicy składa się z obudowy, samej przepustnicy, silnika elektrycznego, skrzyni biegów, mechanizmu sprężyny powrotnej i czujników położenia przepustnicy. Aby zwiększyć niezawodność, w module zainstalowano dwa czujniki położenia przepustnicy. Jako czujniki wykorzystywane są potencjometry ze stykiem ślizgowym lub bezstykowe czujniki magnetorezystancyjne. Wykresy zmian sygnałów wyjściowych czujników są skierowane ku sobie, co pozwala na ich rozróżnienie przez jednostkę sterującą silnika. Konstrukcja modułu zapewnia awaryjne położenie przepustnicy w przypadku awarii siłownika, co jest realizowane za pomocą mechanizmu sprężyny powrotnej. Uszkodzony moduł przepustnicy jest wymieniany jako zespół. Czujnik położenia przepustnicy. Elementem czujnikowym czujnika położenia przepustnicy jest potencjometr, którego oś jest sztywno połączona z osią przepustnicy. Zaciski zasilające potencjometr są zasilane napięciem odniesienia plus 5V i masą, a ruchomy styk czujnika jest stykiem sygnałowym. Sygnał wyjściowy czujnika położenia przepustnicy jest jednym z podstawowych sygnałów dla jednostki sterującej silnika w celu obliczenia wymaganej ilości paliwa, określenia aktualnego trybu pracy silnika i obliczenia optymalnego kąta wyprzedzenia zapłonu. Przykładowo, w trybie rozruchu silnika, ilość dostarczanego paliwa obliczana jest na podstawie temperatury silnika, stopnia otwarcia przepustnicy i aktualnej prędkości obrotowej wału korbowego. Gdy silnik pracuje, a przepustnica jest zamknięta, jednostka sterująca silnika przełącza się w tryb stabilizacji prędkości obrotowej wału korbowego silnika, tryb utrzymywania prędkości obrotowej biegu jałowego. Ustawiona prędkość obrotowa wału korbowego zależy od temperatury płynu chłodzącego, obciążenia silnika i prędkości pojazdu i jest kontrolowana poprzez zmianę stopnia otwarcia regulatora prędkości obrotowej biegu jałowego i zmianę kąta wyprzedzenia zapłonu. Aby wyeliminować przeciągnięcie opóźnionych obrotów, gdy przepustnica jest gwałtownie otwierana, jednostka sterująca silnika na krótko dostarcza dodatkowe paliwo. Jeśli przepustnica jest otwarta dłużej niż do następujących wartości 70%, jednostka sterująca silnika przełącza się w tryb pełnego obciążenia, maksymalizując moc silnika poprzez przygotowanie lekko wzbogaconej mieszanki paliwowo-powietrznej. Gdy przepustnica zostanie nagle zamknięta, gdy pojazd jest w ruchu, jednostka sterująca silnika aktywuje tryb wymuszonego biegu jałowego lub tryb hamowania silnikiem, poprzez całkowite odcięcie dopływu paliwa, aż prędkość obrotowa silnika spadnie do określonej wartości. Pozostałe względnie nieruchome położenia przepustnicy pomiędzy trybami wspomagania biegu jałowego i pełnego obciążenia są określane jako tryb częściowego obciążenia silnika. W tym trybie jednostka sterująca silnika utrzymuje optymalny stosunek mieszanki paliwowo-powietrznej zbliżony do 1:14,7, wykorzystując sygnał zwrotny z czujników tlenu. Sprawdzanie sygnału wyjściowego czujnika położenia przepustnicy. Diagnostyka czujnika położenia przepustnicy typu potencjometrycznego polega na sprawdzeniu, czy napięcie wyjściowe czujnika odpowiada rzeczywistemu położeniu przepustnicy w całym zakresie jej możliwych położeń. Aby obejrzeć oscylogram napięcia wyjściowego czujnika, Złącze sondy oscylograficznej należy podłączyć do dowolnego z wejść analogowych. Numer 14 autoskopu USB 2, czarny zacisk krokodylkowy sondy oscylograficznej należy podłączyć do masy silnika diagnozowanego pojazdu. Sondę sondy należy podłączyć równolegle do wyjścia sygnału czujnika.